Atrakcja na wesele, która wzbudzi takie reakcje?
Grubo, grubo.
Tą atrakcją jest iluzjonista. I nie chodzi o magika z P R L u, który będzie przez dwadzieścia minut wyciągał chusteczki, a na końcu pojawi królika. Chodzi o interaktywny pokaz magii, gdzie magia łączy się z rozrywką, a wasi goście mogą doświadczyć niemożliwego w swoich dłoniach. Zrobię teraz trzy proste przełożenia. Jedna karta powinna skoczyć na górę. Czerwona karta. Panie Michale, proszę powiedzieć, w ile sekund mam teraz znaleźć kartę Adama? Jest to oryginalna atrakcja dla osób w każdym wieku. Bo kto z nas nie chce zobaczyć czegoś niemożliwego na własne oczy? Trzy, dwa, jeden. Użyjemy takich kartek, jak powiesz.
Tak, tak, tak.
Dama serce.
Tak.
Wystaw dłoń przed siebie, kciuk do góry. Poruszaj nią delikatnie.
Jak to nie wiesz?
To była karta Kier, serce. Wejdź na moją stronę. Znajdziesz tam dokładną ofertę, a interesujący Cię termin wygodnie sprawdzisz w kalendarzu online. Spraw, aby Wasze wesele było niezapomniane. Ściśnij ją.